Ta chwila, kiedy myślisz, że trafiasz Pele, ale to jednak tylko Sokrates. No ale chociaż Neymar wleciał, to już zawsze coś, zawsze jakieś dziesięć milionów. I tym wesołym akcentem chciałbym was powitać w pierwszym odcinku smoq Games dwadzieścia dwa, albo raczej dogefut dwadzieścia dwa, zwał jak zwał. To jest nowa gierka, wyszła jakoś w tamtym tygodniu, ale przez sprawdziany nie miałem czasu do nagrywania. Ja jestem oczywiście Kamil i chciałbym wam jeszcze tylko powiedzieć, że jeżeli wam się spodobają tego typu odcinki lub bądź poradniki, choćby taki jak ten, to zostawcie łapkę w górę, subika, lecimy po tysiąc, liczę bardzo na wasze wsparcie i bez zbędnego przedłużania przejdźmy do dzisiejszego celu odcinka, którym pokażę wam w jak najlepszy i najszybszy sposób zarobić dużo, dużo, dużo coinsów w tej oto gierce, ale bez zbędnego przedłużania myślę, że zaczynamy, lećmy pierwszy sposób. Ale żeby nie było, tutaj wyświetlają wam się zwycięzcy ostatniego konkursu jeszcze z dogefut dwadzieścia jeden na Ronaldo dziewięćdziesiąt dziewięć, kartę S B C, także jeżeli chcecie ją, to zgłoście się do mnie w komentarzach, napiszcie i dam wam oczywiście tę kartę, jeżeli jej nie chcecie, no to, no to, no to nieważne. Kolejny konkursik zrobimy sobie oczywiście tylko wtedy, kiedy zostaną odblokowane wymiany w tej gierce. No i co, teraz już naprawdę bez przedłużenia przechodzimy do pierwszego sposobu.
Two hours later.
Pierwszy sposób, czyli zadania sezonowe. Wchodzimy w zakładkę sezon, możemy tutaj wykonywać mnóstwo zadań i zdobywać naprawdę dobre paczki, na przykład taką osiemdziesiąt dwa, lub jak wejdziemy sobie w zadania dzienne albo tego typu zadania, możemy zdobywać też dobre paczki, ale i punkty exp, w których później przechodzimy do tej zakładki głównej i możemy tam odebrać dużo świetnych nagród. Także mi się wydaje, że tylko wykonywać te zadania to naprawdę dobry sposób na zarobek. A drugim sposobem jest oczywiście dosyć prosta opcja, ale jedna z najlepszych na zarobek, czyli granie turniej. Choćby jak zajdziecie tylko do półfinału i go przegracie, zaraz zobaczycie, dostajecie właśnie te paczki, a dobre paczki równa się dobrzy zawodnicy, jak teraz tutaj Verratti, tylko wbudować do składu, no i będzie już kozacka karta, może nawet zarobek, jak będzie coś warty. I to by było na tyle z tym, z tego drugiego sposobu. Przejdźmy do trzeciego. No i trzeci sposób, czyli granie drafty. Możecie grać online, możecie grać offline. Online jest dosyć ryzykowne, bo możecie szybko wylecieć, bo zazwyczaj ludzie starają się robić dobre składy. Offline jest prosto, bo boty zazwyczaj mają słabe składy. No i, i oczywiście też jest łatwiej, ale co chciałbym powiedzieć, to abyście starali się wybier-, wybierać jakieś dosyć proste formacje i oczywiście wybierać topowe ligi, ale polecam najbardziej ligę angielską bądź ligę hiszpańską, która też jest jeszcze nawet prosto do zbudowania, ale najłatwiejsza jest liga angielska, żeby szybko i fajnie sobie wygrać.
Kolejnym mądrym sposobem na dobre paczki jest wpisywanie kodów od Five Dragons, które zazwyczaj są na ich Instagramie i pierwszy kodzik, jaki jest oczywiście do wpisania, to jest NEWAPP. Ja oczywiście wam te kody będę regularnie podawał. To jest na dwadzieścia pięć tysięcy coinsów. Drugim sposobem jest PackStart, który daje wam paczkę osiemdziesiąt chyba trzy albo cztery plus i tak samo będzie z kodem tym najnowszym, czyli POTMOTW. P O T M O T W, który też wam daje paczkę chyba osiemdziesiąt cztery. Mało tego, zachęcam was do zostawienia subskrypcji naprawdę, bo pisałem kiedyś z Five Dragons i obiecali mi, że załatwią mi własną paczuszkę, jak to było chyba dwie edycje temu, ale jedyny warunek jaki musi być to tysiąc subskrypcji na kanale. Mogę wam teraz wyświetlić tą wiadomość, muszę mieć tysiąc subskrypcji, to dostanę własny kodzik na własną paczuszkę w tej oto gierce. Także subujcie. I kolejnym sposobem na ciekawe paczki, jak i mnóstwo końców, znaczy mnóstwo, sporo końców na pewno będzie wykonywanie osiągnięć. Są to rzeczy, które naprawdę nie są zbyt ciężkie, a dają dosyć ciekawe, jak widzicie, karty. Kolejny sposób to oczywiście granie minigierek. Moje ulubione to Food Quiz albo, ale najbardziej opłacająca się to jest oczywiście Pack and Play. Z tego co widziałem, to mlynek naprawdę trafił bardzo fajną kartę, także tutaj macie, no jest, jest dowód, że jest tutaj co trafić, że można trafić naprawdę fajną kartę. Tutaj też staramy się brać, no, dosyć prostą formację i wchodzimy w ligę, bierzemy tam, z której ligi jest najwięcej zawodników i wtedy po prostu przelatujemy po pozycjach i no co, musimy te karty do składu wrzucić. Przepraszam, że troszkę się zawisnąłem, ale tak też bywa. No i jeżeli macie ikony, to wrzućcie oczywiście zawsze te ikony, bo po pierwsze możecie je wygrać, a po drugie ikony, jak wiecie, zawsze dają pełne zgranie, znaczy pełne zgranie, dają zgranie wszystkim zawodnikom. Jak nie macie karty później na tę pozycję, to po prostu wybieracie z danej ligi, tak w tym przypadku Liga Włoska, odznaczacie form, w, w pozycję, no i dajecie zawodników nie na swojej pozycji, bo to też jest ta sama liga i też daje dus-, dosyć dużo zgrania. Później czekacie na oponenta, no i jest pokazywany jego składzik. Czasem te boty potrafią dobrze przyfarcić ze składem, ale jak tym, na przykład w tym przypadku jest ten skład po prostu słaby i wygraliśmy, od razu odblokowaliśmy osiągnięcie, czyli coś, o czym mówiłem wam właśnie przed chwilą. No i teraz no, pokazane jest, że wygrałem, tak? Kto tu jest mistrzem? Pokazaliśmy botowi. <laughs> Czas, po prostu wrzucajcie, szybko wam to wyjdzie.
Czas czasem raczej nigdy nie ma problemów. No i mogłem wygrać teraz Baggio ikonę, ale tutaj już jest sprawa szczęścia, którego ja oczywiście nie posiadam, ale spo-, po-, sposób jest naprawdę kozacki. No i ostatnim sposobem, a zarazem bryłą złota przeze mnie nazywaną, to jest kontrola rynku. Sprawdzajcie zawsze ceny i godziny, jak zmieniają się ceny. Wybierzcie sobie paru takich najważniejszych, najlepszych dla was zawodników, najciekawszych i kontrolujcie po prostu, jak się zmieniają ich ceny. Osobiście mogę wam powiedzieć, że te ceny najlepiej stoją wieczorem, bo wtedy najwięcej osób gra w doge futa, jest tak aktywne, także wtedy najlepiej sprawdzać ceny. Pamiętajcie, nowe karty jak wychodzą są zawsze drogie, czyli ich od razu nie kupujcie, bo to by było dosyć głupie. A jak na przykład traficie jakąś ciekawą kartę, no i chcecie ją sprzedać, to nie sprzedawajcie ją też od razu, posiedźcie na chwilę. Jeżeli ta cena pójdzie w górę, to polecam wam wtedy ją sprzedać. Jeżeli pójdzie w dół, to polecam wam albo poczekać i liczyć na szczęście, albo po prostu najszybciej sprzedawać, bo im dłużej trzymacie ja daną kartę, to też wychodzą nowsze karty, lepsze wersje tej karty i wtedy ta cena tej wartości kart może też spaść. Ja osobiście kontroluję Neymara, ponieważ go trafiłem na początku edycji i sprzedałem go za dziesięć milionów, teraz cena trochę spadła. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze sposoby. Jeżeli wam się ten odcinek spodobał, zostawcie oczywiście pozytywną opinię w komentarzu, zostawcie subskrypcję, jak już chyba trzydzieści milionów razy mówiłem. Widzimy się w kolejnym odcineczku, piszcie również co chcecie i piszcie, czy mam dodawać dalej do miniaturek Dodge'a, żeby po prostu docenić stare, dobre Dodge futowe style. Cześć!